W roku 2018 na ulicach Kingston w Ontario zauważono bardzo chudego i płochliwego kota syjamskiego, który próbował przetrwać na ulicy. Kiedy jednak pewien dobry człowiek zdołał schwytać zbłąkanego kota, szybko okazało się, że miesiące życia na ulicy pozostawiły po sobie ślad. Na szczęście w pobliżu znajdowało się sanktuarium Happy Tails Farm, prowadzone przez Carlę Rayleigh Moore oraz jej męża. Był to dom dla zwierząt, którym udało się przeżyć czasy pełne bólu i zaniedbania. Znaleziony kot, nazwany Szafir, był kocicą. Kotka posiadała skorupiaste zainfekowane oczy, a także dziwnie utykała. Weterynarze ustalili, że kot nie posiadał mikrochipu, a także miał złamaną miednicę. Nie wiadomo, co było przyczyną urazu zwierzęcia. Mogło być to przykładowo potrącenie przez samochód lub nawet znęcanie się nad nią przez ludzi. Najsmutniejsze jednak jest to, że zwierzę spędziło samotnie na ulicy 2 tygodnie z ogromnym bólem i cierpieniem. Carla miała ręce pełne roboty. Oprócz swojej zwykłej pracy, jaką była opieka nad wszystkimi ocalonymi zwierzętami, musiała się też zajmować swoją malutką córeczką Mary. Nie było jednak wątpliwości. Szafir została nowym członkiem rodziny, lecz przemiana z przestraszonego kota błąkającego się po ulicach w kochającego członka rodziny była czymś o wiele cięższym niż mogło się wydawać. Na początku, kiedy Carla przyniosła kotkę do domu, ta była przerażona. Ukrywała się pod łóżkiem przez całą dobę, lecz po tym czasie, zupełnie niespodziewanie, przyszła do swojej nowej właścicielki, gotowa do przytulania i czułości. Szafir wskoczyła niezdarnie na łóżko, z uwagi na wciąż dokuczającą miednicę i położyła się tuż obok męża Carli. Przez kolejne dni okazywała uczucia zarówno mężowi, jak i samej Carli, podczas gdy ich córeczka Mary leżała pomiędzy rodzicami. Kiedy Szafir spędzała czas z Carlą, ta często zajmowała się swoją córką. To jednak zupełnie nie przeszkadzało kotce, gdyż z dnia na dzień stawała się ona coraz bardziej zainteresowana małym noworodkiem. Carla przyznaje, że Mary i kotkę połączyła niesamowita więź. Niemal natychmiast było widać, że Szafir chroni i opiekuje się swoją małą koleżanką. Za każdym razem, gdy przychodził pies, skakał lub biegał w pobliżu dziecka, kotka Szafir szybko pojawiała się obok, gotowa bronić Mary ze wszystkich sił. Z biegiem czasu Szafir zaczęła się bardzo blisko wtulać w małą Mary. Rodzice dziecka przyznają, że nigdy wcześniej nie widzieli, aby kot robił to w tak dziwny i czuły sposób. Więź Mary i kotki rosła coraz szybciej i było to naprawdę niewiarygodne. Ilekroć kotka próbowała zasnąć, kładła łapkę na Mary. Następnie zaczęła owijać obydwie łapki wokół dziecka i przytulać się do niej pyszczkiem.
Zdarzało się, że Mary została zabierana gdzieś przez rodziców. Wtedy Szafir nawoływała małą dziewczynkę i gorliwie jej szukała. Kiedy Mary podrosła, zaczęła odwzajemniać miłość kotki. Obecnie bardzo lubi się do niej przytulać, głaskać i spać razem ze zwierzęciem. To prawdziwa, piękna historia głębokiej więzi człowieka ze zwierzakiem. Znalezienie i przyjęcie kotki do sanktuarium było więc cudem, który sprawił, że teraz możemy cieszyć się tak niezwykłą historią. A czy ty również masz taką więź ze swoim zwierzęciem? Daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie pięknych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!